Witajcie, kochani!
Chodź do nas, bawmy się.
Lecę!
Chodź do nas, bawmy się, że hej!
Chodź do nas dziś, czekają gry!
Urządźmy bal!
Hopsajmy w dal.
Chodź do nas, bawmy się, że hej!
Ale będzie wspaniale!
Chodź do nas dalej, pobaw się! Bez ciebie smutno nam!
Ajajajajaj!
Przygód czeka nas bez liku! Baw się na sto dwa!
Teraz wszyscy razem!
Chodź do nas, bawmy się! Chodź do nas, bawmy się, że hej! Chodź do nas dziś i skacz co sił i hasaj, bo masz to we krwi. Chodź do nas, bawmy się, że hej! Baw się z nami, Sezamku!
Hmm? Hmm? O, witajcie! Jak to fajnie, że przyszliście się pobawić. <laughs> Słucham, żółciutka? A, ty też się cieszysz, że przyszli na zabawę. Hmm? W co chcesz się bawić? A, chcesz teraz zagrać w Ernie Mówi. Kaczuszka chciałaby zagrać w Ernie Mówi. <laughs> Hmm? A, nie, inaczej. Kaczuszka chce dzisiaj zagrać w Kaczka Mówi. O, tak, tak, tak. Pamiętajcie, róbcie to, co mówi kaczka. Dobrze? Hmm? O, kaczka mówi, piszczcie tak jak kaczuszka. Pi, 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 pi. Hmm? Słucham, kaczko? Chcesz, żebyśmy kwakali? O, kwakali jak kaczka. Pewnie, że możemy. Kaczuszka mówi, kwaczcie jak kaczka. Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa. Hmm? Słucham? A, tak, tak. Kaczuszka mówi, chodźcie tak jak kaczka. Jasne, że... No, ale kaczuszko, jak to się robi? A, tak, tak. Kaczuszka mówi, że kaczki chodzą kołysząc się na boki, o tak. Dobra? Kaczuszka mówi, chodźmy jak kaczki. Idę, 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 idę. Idę, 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 idę. Idę, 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 idę. Hmm? A, tak. O, to będzie trudne, kaczuszko. Kaczuszka mówi, piszcz, kwacz i chodź jak kaczka. I to wszystko naraz. Chwileczkę. Dobra. Pi, kwa, kaczy chut. Pi, kwa, kaczy chut. Pi, kwa, kaczy chut. Pi, kwa, kaczy, kaczy chut. Pi, kwa, kaczy chut. Pi, kwa. O, hmm? A, kaczuszka mówi, dzięki za grę w kaczka mówi. A, o, no tak, było kaczkastycznie. O tak.
Witajcie! Dzisiaj Zoe i Elmo grają w Zoe Mówi.
Tak, wy też możecie grać.
No.
Robicie wszystko, co mówię, ale tylko wtedy, kiedy mówię, Zoe mówi.
Tylko kiedy Zoe mówi, Zoe mówi.
Tak, dobra?
<laughs> Dobra.
Zaczynamy! Um, Zoe mówi, połóż jedną rękę na brzuszku.
Dobrze, jedna ręka na brzuszku.
No, dobrze.
<laughs>
Zoe mówi, mm, połóż drugą rękę na brzuszku.
Dobra, druga ręka na brzuszku. <laughs>
Poruszaj palcami.
Nie!
Nie.
Zoe nie mówiła, Zoe mówi.
Tak. E, dobrze, Zoe mówi, poruszaj palcami.
Ruszam palcami.
Co? Z czego się śmiejesz? O, Elmo! Ojej, zapomniałam, że Elmo ma wielkie łaskotki. <laughs> Zoe mówi, przestań się śmiać!
Elmo, e, e, Elmo mówi, Elmo nie może.
O nie! Ale śmieszne! Oj, Elmo!
Co? Co on mówi? E, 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 nie, nie zrozumiałem ani słowa, ale co tam, pewnie nic ważnego. A, ale tu zimno. Dlaczego w tych samolotach jest taka straszna lodówa? E, może ten steward mi pomoże.
Dzień dobry.
Przepraszam. Proszę mi...
Przepraszam chwileczkę.
E, o nie. To on. E, to znowu on.
Za chwileczkę tu przyjdę.
O.
Czym mogę panu służyć? O, witam!
Co pan w ogóle tutaj robi?
O, em, jestem pańskim stewardem. Co podać? Kawę, herbatę, mleko? Hm?
Nie, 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 nie. Nie chcę nic pić ani jeść, na szczęście.
O!
E, ale, ale jest tu trochę zimno, jednak nie podejrzewam, by pan...
O, zimno! Wiem, co jest dobre na zimno. Gimnastyka!
E? E, a co, co, co?
Pogimnastykujemy się na trzy.
Nie, chwileczkę.
Musi pan rozruszać mięśnie, prawda?
Ej, ej, ała, ej, czy...
Raz, dwa, trzy!
O, a,
O, uwaga na stoliczek. No, wstajemy i hop, hop, hop.
co?
Tak jest!
Co pan robi? Ej, puszczaj pana!
Ech, nic tak nie wprawia krwi w ruch i nie rozgrzewa jak ćwiczenia. A, a, ja już się rozgrzałem, a co u pana? A.
Hej, hej, hej! Przestańcie brykać, tu nie wolno!
Niech pan mnie puści!
O! Przepraszam pana.
Ta.
Proszę mi wybaczyć, ale nie powinien pan się gimnastykować. To przeszkadza innym pasażerom.
No, uważam, że ma pan rację. Nie wolno się gimnastykować.
Tak, ale mogę pana rozgrzać w inny sposób.
No, dobrze.
Poprzez przytulanie. O, a, tulu, tulu, tulu.
A, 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 niech się pan odczepi.
Przytulanie to świetny sposób na rozgrzanie.
No. A, a,
Nie chce, nie chce pan przytulania?
Nie, nie chcę, żeby mnie pan przytulał.
O!
Ja chcę tylko dostać koc. Zwykły koc!
Hmm? O, zwykły koc, aha, kocyś!
Tak, to miło.
Ja mówię kocyś. Dobrze, niech pan siada, przyniosę kocyś. Kocyś jest na górze. Proszę sobie usiąść, zdejmę go, jest na górze.
O,
Tak, chwilkę.
o, o.
O. Ech. Dobrze, zobaczmy, czy kocyś... O, nie ma kocysia. I to nie kocyś, jest tam coś, a, jest tam coś jeszcze. Kocyś, jest tam kocyś, a, to nie kocyś, nie ma go. A, to nie on, dobra, cóż. Um, nie ma kocysia, schowek jest pusty. A. O, ale z pana spryciula. Świetny sposób na rozgrzanie się. Trzeba się przysypać czym się da. Chce pan jeszcze kocyś?
To zrobił pan więcej niż trzeba.
Dziękuję, to lecę.
Ja się śmieję tak.
Ja się śmieję tak.
A ja o tak!
O!
Ha!
A ja się śmieję o tak.
Jak wy się śmiejecie? O! Pym, pym, pym.
Cześć, Ernie! E, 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 o, uwielbiam herbatki!
O, cześć Tolek, witaj stary, wpadłeś do mnie w samą porę na herbatkę. I dobrze.
No to ja sobie tu usiądę.
E, nie siadaj, bo tutaj siedzi miły olbrzym.
E, co, miły olbrzym?
E, no bo wiesz, Tolek, to jest udawana herbatka.
A, to, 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 to trzeba ją sobie wyobrazić, prawda?
Tak, dzięki temu mogę zaprosić na herbatkę kogo tylko chcę, na przykład miłego olbrzyma.
To, to doskonale cię rozumiem, Ernie.
Mhm.
Hej, dzień dobry, panie olbrzym, piąteczka!
E, e, Tolek, Tolek, mówisz do brzucha miłego olbrzyma.
Co, co, co? O, przepraszam, panie olbrzymie.
Mhm.
Miło mi pana poznać. To, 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 to ja sobie tam usiądę. Tu, tu je...
O nie, Tolek, stój!
Co?
O mało co nie usiadłeś na kopciuszku.
Na kopciuszku?
Mhm.
Oj, proszę wybaczyć. Nie wiedziałem, że tu siedzisz.
Mm, tylko ostrożnie, Tolek, ma na sobie kryształowe pantofelki.
O.
Mhm.
Śliczne, tak.
No.
No to ja... Nie, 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 nie ruszaj się, Kopciuszku, nie ruszaj się. Ja tylko przejdę tędy z tyłu do tego krzesełka.
Tak, tak.
E, czy ktoś tutaj siedzi?
Eee, chłopiec super przygoda. Ale Tolek, w kuchni jest krzesło, przynieś je sobie i siadaj z nami.
O. E, dobra, idę.
Tak? Słucham, panie miły olbrzymie. O nie, nie możemy jeszcze nalewać herbaty, musimy zaczekać na Tolka. Co mówisz, chłopcze super przygodo? Twoja super przygodowa komórka zadzwoniła? Czas na nową super przygodę chłopca super przygody? Mam ci pomóc? O!
Aha.
Dobra, dobra.
O.
Jestem gotowy na herbatkę.
Przepraszam was, kochani. Chłopiec Super Przygoda i ja musimy lecieć do siedziby chłopca Super Przygody.
O.
Tak, nie martw się, Kopciuszku. Tolek jest tutaj. Dostarczy wam wszystkiego, czego wam będzie trzeba do waszej herbatki. Dzięki za przyjście, Tolek.
Naprawdę? A, ale...
Biegnę do pojazdu chłopca Super Przygody. Ua!
No to z, z czym pijesz herbatkę, Kopciuszku? Z mlekiem. No dobrze, proszę bardzo. A, a, a pan, panie miły olbrzymie? Z cukrem. O, dobrze. Mnóstwo cukru. Proszę bardzo.
Cześć, Bert, może zagramy?
Czytam, Ernie.
O, właśnie widzę, że czytasz. Widzę także, że czytasz książkę o gołębiach. O, bardzo kochasz gołębie, prawda?
Mhm.
Tak, tak. Możesz powiedzieć głośno i z pełnym przekonaniem, że gołębie to najwspanialsze ptaki na całym szerokim świecie. Tak uważasz, zgadza się?
Tak.
Tak. Zdziwiłbym się więc niezmiernie, gdybyś odrzucił moją propozycję zagrania w gołębie zagadki.
Hmm? Gołębie zagadki?
Aha.
Powiedziałeś gołębie zagadki?
Aha.
O, oczywiście, że w to zagram. Zagrajmy w gołębie wzorki. Ej, a gdzie są gołębie?
Już lecimy, przepraszamy za spóźnienie.
Przepraszamy, już jesteśmy.
Heh, ich lot chyba był opóźniony. <laughs> Dobra, będziemy układać wzór. Wzór to jest coś, co się powtarza. Bez przerwy, bez przerwy, bez przerwy.
Szary, fiolet, szary, fiolet, szary, fiolet, szary,
Który z kolorowych gołębi powinien teraz usiąść? Przyjrzyjmy się wzorowi jeszcze raz. Szary, fiolet, szary, fiolet, szary, fiolet, szary. A więc następny powinien być...
fiolet. Brawo!
Fiolet, tak jest! Fiolet uzupełnia gołębi wzorek. Hurra! <laughs>
A teraz śpiewajmy! Szary, fiolet, szary, fiolet, szary, fiolet, szary, fiolet. Fajny, fajny wzorek!
Fajny, fajny wzorek.
Lecimy tędy, o nie, lecimy tędy.
Jak ja lubię wycieczki w góry, ciasteczkowy. Tu jest tak pięknie i... O, wspaniały zapach.
Czegoś brakuje.
Co? Czegoś brakuje?
A.
Jak to brakuje? To jest czyste, świeże powietrze.
A no właśnie, tylko powietrze. Ja chciałbym czuć ciacha.
O nie, nie. Jesteśmy teraz na wycieczce, mój kochany.
O.
Nie możesz choć na chwilę zapomnieć o ciasteczkach?
O, o, zapomnieć o ciastkach?
Tak.
To moje życie. Jak ja mógłbym zapomnieć o ciasteczkach? Ja do tego głodny.
No, czy ja wiem, po prostu rozejrzyj się wokół.
O, o, o.
No wiesz, patrz, patrz na to przepiękne niebo.
Gdzie?
Tu, za tobą, patrz, no patrz.
O, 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 wygląda przepysznie.
Jak? Przepysznie?
Mm, tak, te chmury są jak bita śmietana. Ja, ja zaraz zjem chmurę, czyli bitą śmietanę.
O, nie.
O, a, a, ja nie sięgam do chmur.
Przestań. Przestań.
O, jaki głodny.
No ale ciasteczkowy, po prostu przestań myśleć o chmurach.
I co ja teraz zrobię?
No chodź, rozejrzyjmy się trochę po lesie.
O,
No zobacz, patrz, jakie piękne te drzewa.
no.
Zobacz, jakie wysokie. Są piękne, prawda?
O, o tak, Pysiu, masz rację.
A, a,
Piękne drzewa. Jak widzę drzewa, to pnie tych drzew przypominają mi rurki czekoladowe. Właśnie.
co?
Odsuń się teraz, jak głodny, ale pycha.
Nie, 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 zaraz, słuchaj, nie wolno jeść tych drzew.
O, ale ja głodny.
Nie, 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 nie wolno ich jeść. Nie, nie, spokojnie, spokojnie, dobrze? Spokojnie, dobrze? Już w porządku?
Ja uspokajam.
Dobrze, dobrze, a teraz spacerujmy sobie dalej.
O.
O, patrz, zobacz, jakie piękne te kwiaty.
Co? O!
Takie śliczne kwiaty i jak ładnie pachną.
Tak, mnie też się podobają, pachną tak słodko, że ja zaraz myślę o ciachach, bo ciacha też tak pachną.
O, tak. Co?
Uwaga, z drogi, Pysiu, zjadam!
Co? Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
A, a, a.
Nie wolno jeść tych kwiatów. Nie, masz ich nie jeść.
Pysiu, ja chciałbym jeść kwiaty i drzewa, i chmury, cokolwiek, bardzo głodny.
Nie. Nie, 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 nie. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Przecież jeśli teraz zjesz te wszystkie kwiaty, to wtedy nikt inny nie będzie już mógł tych pięknych kwiatów oglądać. To posłuchaj, zajrzyj do mojego plecaka.
O. Co?
No proszę, zajrzyj, dalej.
Po co?
O, widzisz?
Co tam jest?
No, to miała być taka niespodzianka, ale tam jest jedno ciastko.
Mm.
No, ono miało być na po obiedzie.
Ciacho!
Tak. Ach, dobrze, to chodźmy.
Dzięki, Pysiu!
Nie ma za co.
O, ojejku, uwielbiam wycieczki w góry. Świetnie się tu je ciastka.
Chcecie usłyszeć jeden z najlepszych przebojów Grovera? Ten jest specjalnie dla was. Jazda!
A,
O, cześć! Właśnie spałem, ale już jest rano i się obudziłem. <laughs> Kocham się budzić. Kiedy śpię, czuję, jakby wszystko, co lubię, zniknęło. Ale potem, kiedy budzę się rano, wszystko to wraca i mogę powiedzieć dzień dobry. Mm. Dzień dobry, słonko. Pora zacząć dzień. Dzień dobry, misiu mój. Już ruszam się. Dzień dobry, lustro. Kogo widzę tam? Ja znam tę twarz. Dzień dobry, ja. Dzień dobry, kwiatku na okienku mym. Powietrze i słonko wystarczą ci. Dzień dobry, nowy dniu, coś dzisiaj jest. Dzień dobry, ranku ci też. O, dzień dobry, sztangi. Nie mogłem się już na was doczekać. Dzień dobry, pyszne tak śniadanie me. I kumple gdzieś już czają na mnie się. Dzień dobry, słonko, pora zacząć dzień.
Dzień dobry,
Witajcie. Dzień dobry, myśli me i słowa me. Dzień dobry, nowy dniu, coś dzisiaj jest. Dzień dobry, ranku.
Ci też.
Ej, co chcecie dzisiaj robić?
Ej, zagrajmy w miniaturowego golfa.
Nie, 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 pobawmy się z Oskarem.
Tak, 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 świetny pomysł. Ale będzie zabawa.
Tak, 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 szybko, szybko.
Chodźcie, szybko, szybko.
Pa, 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 do. Powtórzcie to.
Diddly du, diddly di. Teraz wy.
Wo, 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 woj. Spróbuj!
Ej, to mi przypomniało grę, w którą kiedyś graliśmy, pamiętasz?
Pamiętam, tam, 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 taram, tam. <laughs> To były najlepsze z chrupek, to były najgorsze z chrupek.
Bert, nie przeszkadza ci to, że poćwiczę grę na perkusji?
Ernie, próbuję czytać cudowną nową książkę, która nosi tytuł Opowieść o dwóch śniadaniach.
Mhm.
A ty chcesz grać na perkusji?
Ej, możesz zagrać ze mną.
Ernie, wiesz, że nie gram na perkusji.
O, ale to taka zabawa. Taka zabawa w echo. Ja coś zagram na perkusji, a ty powiesz to samo, co zagrałem. Patrz, to idzie tak. Ja zagram to, a ty powiesz padam pam chin. Widzisz?
Nie podoba mi się.
O, Bert, bądź dzielny. Chodź, posłuchaj tego. Co to jest?
Dobrze. Padam tam chin.
O, bardzo ładnie. To co, jeszcze raz?
Nie. Wolę poczytać książkę.
No co ty? O, Bert, posłuchaj tylko tego. Jeszcze raz, dobrze? No?
Tam, tam, taram, tam, chin. Dobre?
Jej, to było doskonałe.
Serio?
Jesteś człowiek perkusja.
Serio?
Jasne. Dobra, spróbuj jeszcze tego.
E. Tam, chin, tadam, tam, tam, chin, tadam. E?
Świetnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
O, dobra, spróbuj teraz.
No, no, no.
Hmm?
Pam, pam, param, pam, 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 chin.
Świetnie. Ekstra, świetnie. Słuchaj, Bert, e... no to spróbuj teraz. No proszę.
E. Param, pam, pam, param, pam, pam. Param, pam, chin, param, pam, chin. Tam, tiri, tara, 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 pam, pam. Param, tam, tam, tara, tara, dili, dam. Dam, dili, dam, chin, chin, chin.
Jej. Jej, Bert.
E.
Udało ci się to powtórzyć. Zagrałeś dokładnie każdą nutę. To niesamowite, Bert.
E, zagraj jeszcze.
Wiesz, czy ja wiem, Bert, bo, bo czytasz taką tam dobrą książkę.
To fajne.
Poczytaj sobie książkę, a ja chyba muszę e, nakarmić gupiki.
Cóż, to też jest ciekawe. <laughs> To były najlepsze z płatków, to były najgorsze z płatków.
Witajcie, kochani!
Witajcie wszyscy wielbiciele muzyki! Dzisiaj ja, czyli Grover, zaśpiewam z wami Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, ale nie będziemy dzisiaj śpiewać Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma tak jak zawsze. Co to? To nie! Mój wyjątkowy przyjaciel, dwugłowy potwór, pokaże nam zupełnie inny sposób śpiewania piosenki o małej gwiazdce. Słuchajcie, jazda!
Oba diga di diga, ode bodi budoba, moda ligi badugaj, gosa nirti roli maj, bode łego bede ba, bode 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 da.
Teraz wszyscy zaśpiewajmy piosenkę o gwiazdce tak śmiesznie jak nasz dwugłowy kolega. Możecie wydawać jakie tylko śmieszne dźwięki chcecie, dobra? Bugurubu!
Oba diga di diga, ode bodi budoba, moda ligi badugaj, gosa nirti roli maj, bode łego bede ba, bede bode bode da.
Wydawajcie jakie tylko śmieszne dźwięki chcecie! Plu, pli, pla, plu, pli, pla, plaj. Plaj. Cibidi, bibidi, cibidaj. Dzięki potwory, dzięki przyjaciele. Podobała mi się ta wersja. Jest bardzo ciekawa, nie sądzicie? Szmani bab! Ha, ha, ha.
Ej, słuchajcie, macie ochotę jeszcze raz zagrać ze mną w Ernie Mówi?
Blabidi grobe!
Co mówisz, Grover?
O, tak potwory mówią. Tak! Ha, ha, ha.
O, no tak, Ernie mówi, teraz wszyscy powiemy do widzenia jak dziwaczne stwory.
Dobrze.
Ubodobadudo!
Glombi barboli!
Bubidibu!
Bla, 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 bełkot.
Gdzie baba gugu?
Kombalo bliblilo plup plup!
Szlipli szlops!
Saba.
Bełkot bla bla!
Ha, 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 ha.
Ubodubudaba! Bla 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 bla!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Mini-Mini Start International Polska. Reżyseria Artur Kaczmarski. Dialogi polskie Anna Niedźwiecka. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Anna Kuszewska. Udział wzięli Bert Mieczysław Morański, Erni Janusz Wituch i inni.